Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku o podkładzie. Podkład drogeryjny marki Essence. Przez ostatnie kilka tygodni testowałam z różnymi bazami, pudrami i tak dalej. I pomyślałam, że przyjdę dzisiaj i Wam w końcu powiem, co na jego temat myślę, czy warto go kupić. I jak już widzicie po tytule, będzie dziś mowa o podkładzie marki Essence Fresh and Fit. To nie jest żadna nowość. Z tego, co widziałam gdzieś na YouTube, dziewczyny już od prawie roku filmiki na jego temat wrzucają. Opinie są bardzo różne. Myślę, że to jak zawsze chodzi o preferencje, cerę, pielęgnację, bazę aplikacji, całą resztę, bo naprawdę nie ma się co zniechęcać do produktu, jeśli pierwszy, nie wiem, 2-3 razy jest coś nie tak, no chyba że oksyduje. U mnie tak jest zawsze z podkładami z L'Oreala, po prostu jestem oksydującą pomarańczą, humpalumpą i <laughs> nie mogę tego zdzierżyć. A tutaj mamy podkład drogeryjny w cenie 4,5 funta. Essence w UK jest dostępny w sklepach Wilko i jest dostępny tylko w trzech odcieniach. Ja mam odcień najjaśniejszy, czyli Fresh Ivory. I co ten podkład ma nam dobrego robić? Jest to podkład, który ma mieć średnie do mocnego krycia. Z tym mocnym kryciem to bym tak <laughs> niekoniecznie. Ale takie lekkie, średnie krycie, dzienny wygląd skóry, efekt glow, czyli takiej skóry nawodnionej, nawilżonej, rozświetlonej, zdrowej, promiennej, wyspanej i tak dalej, i tak dalej. Wszystko w tym temacie. I jest to podkład, który naprawdę na skórze bardzo ładnie i lekko wygląda. Ma też kompleks witamin, jakąś wodę żurawinową i ma trwać na naszej skórze do 12 godzin. Ja go tak noszę maksymalnie do 9 i powiedzmy przez te pierwsze 6-7 wygląda naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie. Później wiadomo, już taki znoszony, więc nie oczekuję od niego nie wiadomo czego. Cena już chyba powiedziałam 4,5 funta. W Polsce jeśli jest dziś dostępny, to Wam na pewno podlinkuję w opisie na dole. Ja najbardziej na rano lubię aplikację palcami. Powiem Wam szczerze, bo rano mi się po prostu nie chce. Chociaż tak naprawdę w najbliższym czasie będę miała wiele więcej czasu na makijaże, bo już Wam zdradziłam moje plany życiowe. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, to zobaczcie ostatniego vloga. Więc na pewno będę miała czas, żeby się tym makijażem bawić, zwłaszcza rano. Także już sobie nakładamy. Powiem Wam jeszcze w ramach takiej ciekawostki i rzeczy, która w ogóle nie ma znaczenia, jeśli chodzi o ten filmik. Ostatnio używam tych, to nie jest ukryte lokowanie produktu, jak to teraz dużo dziewczyn na YouTubie robi pod tytułem o czymś Wam powiem, to kupuję tam, to kupuję tam, a to jest stąd i w ogóle nigdzie nie ma informacji, że to jest część kampanii, co doprowadza do takiego lekkiego <clears throat> podniesienia ciśnienia, ale nie, tak po prostu chcę Wam powiedzieć, że ostatnio używałam tych produktów marki Anwen, czyli tego szamponu właśnie z peelingiem do skóry głowy i moje włosy są po prostu tak odbite od skóry głowy, tak oddychają, a po masce ja włosy się po prostu rano umyłam i wysuszyłam, nic więcej z nimi nie robiłam, także drodzy Państwo, chyba prostownica nie musi już iść już tak często w ruch. Ja ogólnie lubię efekt wyprostowanych włosów, one są takie gładkie i tak dalej, ale wow, jak na włosy rozjaśnione przez ostatnie miesiące, dosłownie po kilku użyciach maski tego szamponu to jest sztos. Szampon używam tak raz w tygodniu, Ale wow, no po prostu ja się nie mogę nacieszyć tym, jak one fajnie wyglądają bez prostownicy, bo dla mnie wyprostowane włosy to są takie włosy, które powinny być, nie baw się takimi włosami, wymodelowane, a tutaj myślę, że one jakoś tak samo się układają i jest całkiem spoko. Ostatnio zastanawiałam się, czy nie wrócić do grzywki, ale chyba sobie na razie odpuszczę. Tak nasłuchuję, bo piecze mi się bułka w piekarniku. Ale jeszcze nic nie pipczy. Dobra, kochani, także mamy wczesną porę, bo jest po godzinie 9, więc robię tak, że na jedną stronę sobie nałożę bez bazy palcami, w sensie moją prawą ręką, a na drugą pędzlem, może na odwrót, może pędzlem to będzie łatwiej, to będzie ręką. I tutaj mam taki zwykły pędzelek typu, to jest niby contour brush, dla mnie to jest fajny pędzelek do wciskania podkładu z Biedry, trochę mały, jak na moją, że tak powiem, dosyć <laughs> dużą powierzchnię, ale damy radę. Więc produkt przychodzi z pompeczką, super, w szklanym opakowaniu, 12 miesięcy daty ważności od momentu otwarcia i produkt jest bardzo gęsty, taki mega kremowy. Zapach powiedziałabym, że jest bardzo, bardzo delikatny, taki po prostu pielęgnacyjny. I nałożę sobie właśnie na jedną stronę tutaj tą pompkę od razu. O, proszę bardzo. Co tutaj miało być? Palec czy pędzel? Bo już nie pamiętam. Kawę piłam, ale wiecie. Dobra, może Was odrobinę przybliżę i troszkę rozjaśnię, żeby było przyjemniej. No i tak jak mówię, bez bazy, bez niczego. I tak jak mówię, to nie jest pierwsze wrażenie, drugie wrażenie to jest już recenzja i nie zauważyłam różnicy, czy aplikuję ten podkład właśnie pędzelkiem, czy aplikuję go właśnie na szybko rano, po prostu go rozsmarowuję rękami. Gorzej wygląda gąbką, ale gąbką ostatnio zauważyłam, że większość podkładów u mnie po prostu traci z krycia, traci z wyglądu, z wykończenia i po prostu po gąbki rzadko sięgam. Częściej w salonie, że tak powiedzmy się doklepać, ale mega szybka, łatwa aplikacja. Przez to, że produkt jest taki kremowy, czuć właśnie ten taki poślizg jakby pielęgnacji, pewnie przez tą wodę żurawinową. Ciekawe, ile tam faktycznie tej wody jest w składzie, bo to niby jest skład rozpisany, ale nie analizowałam go, że tak powiem. Więc ja sobie jeszcze zawsze troszkę doklepię, bo podkład, który dla mnie jest doklepany, wciśnięty w skórę, to jest podkład, który jest po prostu bardziej trwały, dłużej na skórze się utrzymuje, nie wyświeca się, nie robi się taki błotnisty, ale też bardzo ładnie ten podkład wygląda z tą moją ukochaną bazą z... Gdzie... Moment, słyszę bułkę, w sensie, że piekarnik, już idę. Jestem, wracam, bułka wyjęta, czeka na śniadanie, żeby ją zjeść.
Nie wiem, o czym mówiłam. Bo mówiłam o tym, że wciśnięty podkład w skórę to jest podkład, który jest bardziej trwały i ładnie się w skórę, powiem, wtapia, nie siedzi na niej, bo naprawdę, jeśli tak tylko bym rozsmarowała podkład po skórze, to ja mam wrażenie, że on po prostu na niej siedzi, a nie wtapia się. I zobaczcie, kochani, jak to wygląda. Bez żadnej rozświetlającej bazy pod spodem, bez niczego. Pielęgnację nakładałam półtora godziny temu, więc tutaj mamy bez, a tutaj z. Te takie plamki, tutaj tą dyskolorację, którą mam na żuchwie, ten podkład całkiem fajnie przykrył. Może nie na maksa, ale moim zdaniem jest bardzo, bardzo ładny efekt. Takie mam wrażenie na skórze, że on tak się mikroskopijnie, nie powiem, że lepi, bo to nie jest lepienie, ale czuć tą taką gęstą formułę, że właśnie to nie było nic lejącego, wodnistego, ani takiego bardzo zastygającego. Czuć, że na skórze jest nałożone coś po prostu fajnego i lekkiego, co w ciągu dnia powinno właśnie wyglądać ładnie, lekko i zdrowo. Więc kochani, tak to wygląda z tej strony. No i z drugiej zrobimy dokładnie to samo, tylko już palcami. Zawsze aplikacja palcami trwa ułamek tego, co narzędziem, że tak powiem. Jeśli jesteście fankami tego podkładu marki Bell, to myślę, że Essence też się Wam fajnie sprawdzi. On jest trochę gęstszy, ale na skórze wygląda bardzo, bardzo podobnie. Jest naprawdę fajnej, atrakcyjnej cenie. No i kochani, już to mamy. Dołożę sobie może tak dosłownie pół pompki tutaj na środek twarzy, gdzie lubię mieć minimalnie większe krycie, także odrobina. I zobaczcie, że troszkę można to krycie budować. Mega przyjemny, taki po prostu szybki podkład na co dzień. Tak to, kochani, wygląda z bliska. Myślę, że ładnie oddany jest ten efekt glow. Minimalnie ten podkład ciemnieje, ale to nie jest jakaś mocna oksydacja, to jest, że powiem, na tyle lekkie, jak dla mnie, że ja mogę się przyciągnąć trochę na dół bronzerem i mi to w ogóle nie przeszkadza. Także tak wyglądam od razu po zaaplikowaniu produktu, czyli bardzo szybka aplikacja, ładny efekt i naprawdę produkt wygląda tak świeżo i lekko na skórze. Myślę, że będzie fajny dla dziewczyn z cerą suchą, cerą normalną, cerą dojrzałą, z cerą przetłuszczającą nie wiem, nie testowałam. Ja aktualnie mam dosyć, że tak powiem, taką uspokojoną skórę, bo już nie ma tak bardzo tego okresu grzewczego, klima, kaloryfery zawsze sprawiają, że moja skóra wygląda gorzej, a teraz jest taka w miarę uspokojona, więc kochani, tak to wygląda na chwilę obecną. Ja teraz sobie odpalę pewnie live'a na Instagramie, no bo jest wtorek rano, więc fajnie byłoby się do Was odezwać. Także wykończę makijaż i zaraz do Was wracam.
Minęło no, trochę czasu, jest 9:50. Robiłam live'a na Instagramie, takiego szybkiego i powiem Wam, co mam jeszcze na twarzy. Mam korektor z YSL, to jest ten Touche Eclat numerek 2, czyli coś bardzo lekkiego, rozświetlającego. Tak sobie postanowiłam, że kiedy będę dla Was nagrywała recenzję, testy podkładów, to będę sobie robiła bardzo delikatny makijaż twarzy, żeby nie przekłamywać efektu podkładu, bo nie jest sztuką nałożyć mocno kryjący korektor, który po prostu zrobi mi Photoshop pod oczami, bo ja się chcę tutaj skupić dzisiaj na tym, jak wygląda moja skóra, więc bardzo delikatny korektor. Oczywiście puder z MAC'a Next to Nothing w odcieniu medium, na brwiach solo kredka z Benefit, to jest numerek 5. Na całej twarzy nikogo nie zaskoczę, jeśli zaskoczę, to dzień dobry. Paletka Becca, wersja Chloe, czyli bronzer, róż oraz rozświetlacz, najpiękniejszy zestaw po prostu ever. Mega, mega, mega to pięknie wygląda. Skóra po prostu nabrała blasku i świeżości, a na ustach mam Dior Lip Maximizer w odcieniu 001, to jest moje trzecie opakowanie, tak polecam. Bardzo fajnie usta nawilża, nie siedzi na nich i daje takie lekkie uczucie mrowienia, przez to te usta też wyglądają takie większe, bardziej całuśne. Oczywiście w międzyczasie sięgałam po chusteczki, bo jak słychać dalej mam katar, więc podkład z nosa mi poschodził, ale nie oczekuję, że będzie się tam trzymał, kiedy właśnie cały czas go wycieram. Więc kochani, tak wygląda podkład z bliska na mojej skórze, kiedy już jest nałożona reszta produktów. Skóra wygląda bardzo delikatnie, bardzo świeżo, nic na tej skórze nie siedzi, podkład się ładnie wtopił, bez problemu mogłam rozprowadzić wszystkie produkty, które dzisiaj właśnie sobie aplikowałam, ale też nie ma problemu z aplikacją na przykład kremowego konturowania lub wiecie, takiego dokładania warstw, w sensie, nie wiem, konturowanie na mokro, jeszcze rozświetlacz i tak dalej, i później cała reszta, nic się tutaj nie ściera, bo niektóre podkłady się zauważyłam, że lubią ścierać przy takim warstwowym, wieloetapowym makijażu, więc przed godziną 10 tak to wszystko wygląda. Wrócę do Was na pewno po, nie wiem, 6-8 godzinach, żeby Wam pokazać, jak ten makijaż w mojej skórze się dzisiaj utrzymał. Także widzimy się za kilka godzin. Kochani, jest po godzinie 17, więc ja przychodzę Wam pokazać, jak wygląda mój makijaż, bo już chciałabym po prostu zmyć i dać skórze troszkę pooddychać, więc minęło 8 godzin od momentu, kiedy rozpoczęłam dla Was ten test. I uwierzcie mi, że podkład naprawdę na skórze nadal utrzymał wszystko, co nakładałam. Może minimalnie się świeci na czole, ale bardziej nazwałabym to glow niż jakimś przetłuszczeniem czy zmęczeniem produktu. Bronzer, róż, rozświetlacz, wszystko jest nadal ładnie Utrzymane. No, <laughs> glow z tej paletki Becky to już po prostu jakaś petarda. Więc ja ten podkład na pewno będę polecała osobom, które będą prosiły o podkład, który jest delikatny, średnio kryjący, trwały, ma takie wykończenie glow, jest naturalny, ładnie się na skórze utrzymuje przez naprawdę te porządne 7-8 godzin, więc ja na pewno będę często po niego sięgać na takie dni codzienne, luźne, na większe wyjścia mam inne podkłady, ale to jest naprawdę bardzo fajna opcja z drogerii w naprawdę bardzo, bardzo przyzwoitej cenie, więc kochani, dajcie mi koniecznie znać, czy znacie ten podkład, bo tak jak już powiedziałam na początku filmiku, to nie jest nowość. I dajcie znać, czy kupicie, jeśli tak, to jak się Wam sprawdza, bo po to są właśnie komentarze pod filmami, żeby dawać znać, jak produkty, które tutaj my testujemy, sprawdzają się Wam. Także kochani, to tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.